Cześć kochani, z tej strony Klaudia i e, dzisiaj chcę sobie z Wami pogadać o, e, jak widzicie, słuchajcie, muszę się Wam, zaraz zanim zacznę, muszę się Wam pochwalić. Mam na sobie dekolt. To jest dość głęboki dekolt, jak na mnie, e, więc jak widzicie z poprzedniego filmu, jak nie, to Was to oczywiście odsyłam, e, ale e, po tym filmie sobie obejrzyjcie po prostu. E, właśnie e, zaczynam się przełamywać, widzicie, tu jest trochę głębszy dekolt, jest trochę cieplej na dworze, więc też mogę sobie na to pozwolić, ale kochani, ja dzisiaj chcę sobie z Wami pogadać o strojach kąpielowych. I ja wiem, zdaję sobie sprawę, że to do lata jest jeszcze dużo, dużo czasu, ale tak naprawdę o strojach kąpielowych zaczynamy teraz myśleć, kiedy one zaczną wychodzić w sieciówkach i będziemy myśleć nad kupnem takiego stroju, prawda? To raczej myślę o tym i chcę, kochani, Was zacząć do tego przełamywać. Ja wiem, że jeśli chodzi o osoby grube, plus size, to jest myślenie w stylu, a ubierze pod koszulkę spodenki i jest git. A ja Was, kochani, chcę zachęcić do tego, żeby ubierać stroje kąpielowe, żeby kupować stroje kąpielowe i żeby czuć się pięknie w stroju kąpielowym. I ja wiem, widać nam fałdki, widać nam tutaj tłuszczyk i on jest, widać go też tutaj i, i też jest, wiecie, brzuszek, wszystko. Ale co z tego? Tak szczerze, co z tego? Kogo to obchodzi? Na plaży masz się czuć swobodnie, masz się czuć dobrze, a w t-shircie jest po prostu gorąco. Ja nie ukrywajmy, ja, ja przechodziłam ten okres w swoim życiu, ja wiem, o czym, o czym mówię, naprawdę to rozumiem i to nie jest okej. Masz prawo do tego, żeby nosić strój kąpielowy. Ja nie, nie zmuszam Cię do noszenia stroju kąpielowego dwuczęściowego, żeby pokazywać cały swój brzuch. Jeżeli nie jesteś gotowy, gotowa na to, to nie, oczywiście, że nie. Dobrze, jak nie chcesz, to nie, ale e, są piękne stroje dwu, e, dwu, nie dwuczęściowe właśnie, a jednoczęściowe, które są przepiękne i są bardzo ładne. Ja mam taki strój, e, wrzucę Wam tutaj zdjęcie w tym stroju, zrobię sobie specjalnie, przymierzę ten strój e, i, i wrzucę sobie wrzucę zdjęcie z przepięknymi wycięciami, który robi nam trochę talii, zwęża nas troszeczkę optycznie, a jednocześnie jest jednoczęściowy i jest przepiękny. Mam nadzieję, że zrobię. Jak nie zrobię, to wrzucę Wam, wrzucę Wam zdjęcie tego stroju. Ale kochani, naprawdę to jest, to jest, jest pełno opcji, jest multum opcji, które możecie sobie kupić, jeśli chodzi o stroje kąpielowe. Są z różnymi wycięciami, są bez wycięć, są bardziej zabudowane, są mniej zabudowane. Tych strojów kąpielowych jest na pęczki. I ja zdaję sobie sprawę, że w sieciówce może trochę trudno dostać taki strój kąpielowy, natomiast myślę, że w, w jakichś sklepach z bielizną już nie. Może warto wydać właśnie trochę więcej na taki strój kąpielowy e, i kupić troszeczkę porządniejszy na kilka sezonów, a nie żeby co, co sezon trzeba było wymieniać. Ale kochani, właśnie o to chodzi, że chcę Was zachęcić, ponieważ zaczniemy powoli o tym myśleć za niedługo. Zaczniemy myśleć o tym, że przydałoby się może kupić i będziemy tak myśleć, na pewno będziecie się bić z myślami, Ubierać, nie ubierać, kupować, nie kupować, może nie jednak, bo ktoś się będzie na mnie gapił. Trudno, niech się gapi, niech podziwia twoje ciało. I ja mówię to naprawdę z pełnym przekonaniem. A jak komuś się coś nie podoba, to może odwrócić głowę i nie musi patrzeć. Nikt mu nie każe i nikt jej nie każe. Bądźmy dumni z tego, jakie ciało mamy, bo ono przechodzi z nami wiele rzeczy. Ono codziennie nas e, nosi, codziennie nas znosi przede wszystkim nasze, nasze niedbanie o to ciało często albo, albo za kiepskie dbanie. I, i bądźmy dumni z tego ciała. Jeżeli masz rozstępy, to okej, większość kobiet nie ma. Naprawdę większość kobiet ma rozstępy i to jest zupełnie okej. I my w końcu zacznijmy może normalizować takie rzeczy jak rozstępy, nie wiem, włoski na nogach, bo, bo po prostu ja teraz chodzę w spódniczce, wiecie, i to jest kolejny dzień, kiedy ja chodzę w spódniczce z mojego challenge'u. Jak chcecie, to jesteście ciekawi, to wejdźcie sobie na, na moje stories, Insta stories i, i tam zobaczcie na moim Instagramie właśnie. E, ale wiecie, to jest po prostu, to jest mega, mega ważne, żeby nie przejmować się tym, żeby normalizować te rzeczy, żeby normalizować to, że masz trochę tutaj tłuszczyku, no bo to jest okej, albo że masz trochę więcej tutaj tłuszczyku, jak widzicie, ja mam lekką galaretkę. I, i trudno, no i ja się staram, żeby to zeszło, ale też nie jestem idealna i nie wiem, czy mi do wakacji się uda. No i, i co z tego? Nie będę się tym przejmować, bo ja chcę, ja chcę w końcu wyjść na plażę i się poczuć okej sama ze sobą i poczuć się okej, że, że ja mam na sobie, wiecie, strój kąpielowy i nie czuć się winna, że ktoś musi patrzeć na moje grube uda. No ja pierdziu, nie musi nikt patrzeć i się w końcu musimy tego nauczyć, że nikt nie musi patrzeć na ciebie i nikomu nie każesz, nikogo nie zmuszasz do tego, żeby patrzył, patrzył na ciebie, a ty możesz się czuć dobrze ze sobą. I masz do tego prawo. I mało tego, ty powinnaś, powinieneś się czuć dobrze ze sobą. I nikt nie ma prawa ci odjąć tego. Po prostu, kochani, zacznijmy. Ja wiem, że daleko jest jeszcze do wakacji i na pewno będę mówić o strojach kąpielowych. Może zrobimy sobie taki test różnych strojów kąpielowych. Yy, zrobię dla Was taki haul i sprawdzimy, gdzie są najlepsze stroje kąpielowe. Jeżeli jesteście ciekawi takiego odcinka, to dajcie znać. Yy, ale, ale tak naprawdę poza tym, szanowni Państwo, witamy w świecie akceptacji, samoakceptacji i kochamy siebie i nie próbujemy nie wiadomo czego i nie tworzymy nie wiadomo czego, po prostu kochajmy siebie, po prostu. I pozwólmy sobie na ubranie głębszego dekoltu, bluzki na ramionczka, stroju kąpielowego, dwuczęściowego, jednoczęściowego. I nie przejmujemy się cudzą opinią, bo cudza opinia to tylko cudza opinia i tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Po prostu nie ma większego znaczenia, a my czujmy się dobrze sami ze sobą i po prostu nośmy e, stroje kąpielowe i bądźmy z siebie dumni i nie przejmujmy się tym zupełnie. Po prostu, kochani, Kochajmy siebie i bądźmy dumni z siebie. I ja zdaję sobie sprawę, że wiele osób może myśleć, że a, to takie banały, teraz mówisz o takich banałach, pewnie kochajmy siebie, bla, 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 bla. Ale to jest mega ważne. Ja sobie zdaję z tego sprawę, bo ja jestem w tym samym punkcie. Teraz idą wakacje i ja sama miałam taki moment, że się zastanawiałam, czy na pewno ubiorę strój kąpielowy. A z drugiej strony pomyślałam, dlaczego nie? Dlaczego, dlaczego nie? Dlaczego mam nie ubierać go? Dlaczego mam nie ubrać w tym roku na przykład dwuczęściowego? Bo ja zwykle noszę jednoczęściowe, ale może w tym roku się przełamię i kupię sobie dwuczęściowe i będę z moim bebzorem i brzucholem i jak go tam nazwiecie brzydko, będę z moim brzuchem chodzić po prostu dumna i, i po prostu zadowolona, bo opalę w końcu brzuch. Pierwszy raz na przykład od, od nie wiem kiedy, w zasadzie od zawsze. I, I tyle. I nie będę się przejmować cudzą opinią, nie będę się przejmować tym, że ktoś pomyśli, że ja jestem gruba i brzydka. Co mnie to obchodzi? Ważne, że ja siebie lubię. Ważne, że ja się sobie podobam. Ewentualnie podobam się mojemu mężowi, to też jest dla mnie ważne. Ale tak to mogę się podobać jeszcze komuś innemu, ale większość osób mnie nie interesuje ich zdanie na mój temat, tego jaki jest mój wygląd, bo jeżeli ja siebie lubię, to inni też mnie będą lubić. Prosta zasada, bardzo proste i praktycznie zawsze to działa. Więc szanowni Państwo, e, idą wakacje, niedaleko jest. Oczywiście cały czas staramy się dbać o siebie, bądźmy w tym duchu takiego dbania o siebie, o swoje zdrowie przede wszystkim, ale też z drugiej strony nie wstydźmy się tego, cia- tego ciała, które mamy teraz. Nie wstydźmy się tego, co mamy, tych naszych właśnie rozstępów, czy, czy fałdków, czy gdzieś tam większego celulitu na przykład. O, nie wstydźmy się tego i nie przejmujmy się tym, bo to jest coś, co może się z dnia na dzień zmienić. A no rozstępy raczej z nami zostaną, ale dziewięćdziesiąt procent kobiet je ma i facetów też. Faceci, bardzo dużo facetów też ma rozstępy. I czy ktoś się tym tak naprawdę przejmuje? Czy jak ty idziesz na przykład plażą i widzisz kobietę z rozstępami, to patrzysz, o, jak ona mogła się tak ubrać, w ogóle co się dzieje, to jest jakiś absurd, tak nie powinno być. No, robisz tak? Nie. Przejmujesz się jakby i ktoś idzie z wielkim brzuchem, ogromnym brzuchem i co? Spojrzysz na nią, pomyślisz, no dobra, okej, tyle i idziesz dalej. Nie przejmujemy się na co dzień aż tak bardzo takimi rzeczami, więc my też się nie przejmujmy tym naszym, bo ktoś też spojrzy na nas, pomyśli sobie coś, pomyśli i tyle, i przejdzie dalej i co cię to interesuje? Niech se myśli, co chce. Może, myśl, może ci nawet coś powie, bo ma zarzuty sam do siebie, że tak nie robi. Wiecie, dużo hejterów jest takich e, i osób, które e, dają ci dobre rady i które dbają o ciebie i ci po prostu radzą, żebyś pewnych rzeczy nie robiła, czy nie robił, bo tak nie wypada, bo sami się boją to zrobić. Sami się boją stanąć w takim miejscu, gdzie mówią odważnie, okej, ja dbam o siebie, staram się robić dobrze, ale jednocześnie nie chcę się wstydzić swojego ciała.
Tak jest. Dużo hejterów po prostu wstydzi się samych siebie, dlatego po prostu hejtują innych, bo nie chcą, nie chcą stanąć w miejscu odpowiedzialności za siebie i powiedzieć ok, czyli trzeba coś z tym zrobić, bo to nie jest ok, że ja się tak boję sam siebie pokazywać. E, I trudno, ja się tym nie przejmuję, ja się nie, nie zamierzam przejmować i ty też się nie przejmuj. Po prostu nie przejmuj się tym, idź z dumnie podniesioną głową, bądź dumny z siebie, bo jesteś piękny, jesteś piękna i nie przejmuj się, naprawdę się nie przejmuj. I to jest, to jest moje słowo na dziś dla Was. Nie przejmuj się i noś to, co chcesz. E, I może, e, może to nie jest rok na przełamanie się, żeby zupełnie, ale może spróbuj raz czy dwa właśnie ubrać strój kąpielowy na plażę, a nie ubierać, wiesz, jakiegoś, jakiegoś właśnie t-shirtu i spodenek, bo to jest najczęstszy nasz błąd. I później opalone rękawki i zadowoleni. zadowoleni. No nie, kochani, nie bójmy się opalać calusieńcy, nie bójmy się pokazywać tego, jak piękni jesteśmy, a jak komuś się to nie podoba, to jego problem, tak jak mówiłam, naprawdę jego problem. I oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmiku, zapraszam Was do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, kiedy filmy przychodzą, wychodzą, bo filmy po prostu wychodzą trzy razy w tygodniu, więc serdecznie Was zapraszam. Oczywiście zapraszam też Was na moje social media, gdzie jest obecnie prowadzony challenge, więc serdecznie Was tam odsyłam. Możecie sobie zobaczyć i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia, pa!